Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. Na dzisiejszy draping przygotowaliśmy sobie po jednej dłuższej zdrapce. Ja mam krzyżóweczkę XXL.
Tak. Jak widzicie, mamy napoczęte. Ja mam ekstra linię. Też napoczęte. Jedną całą linię. Wydrapane. Czyli nie zobaczymy, co będzie w tych, czy będą wygrane, czy nie.
Mhm. Kto dzisiaj zaczyna?
No, chyba ja.
No dobrze.
No, <laughs> właściwie to nie jest nic nowego, nie?
No oczywiście.
Ale nie, no, czasami daję ci, nie?
Tak.
Żebyś ten...
Czekaj, troszkę zaraz sobie lekko.
No bo się trzeba przybliżyć, ale wtedy trzeba tą drapeczkę niestety, ale...
O, dobra. Myślę, że powinno być...
Góra, dół, góra, dół przesuwać.
Wiem, ale myślę, że powinno być dosyć w miarę w porządku.
No będę się starała przesuwać, tak? Jest ostrość dobra, chyba dobra, co?
Powinno być widać.
Mam nadzieję, że widzą dobrze nasi kochani widzowie. I mamy monetkę.
No i teraz pytanie, czy mamy monetkę.
Monetki chyba nie miałam.
No nie widzę.
Nie, nie ma. Nie ma monetki, kochani, nie ma. Nie ma. Parasolka. Parasolki są. Już widzę, tylko tu jadę z góry. Aż na dół mam jedną, tak, ale super.
No, aż jedna. Parasolki, aż jedna.
Parasolki, parasolki.
No to, chociaż nie, są dwie. Jedna tu, jedna tu.
A, no tak, no to tam wiesz. Dobra, słoneczko. Jedziemy. Słoneczko, czy ty jesteś?
Nie ma.
I no, słońce mi... <laughs> No faktycznie chmura.
Wygasło.
Chmura jest, zobacz. Przez okno zaszło słoneczko. Dobra, jedziemy. Rowerki to na pewno miałam. Tak jest. Mario patrz, a tutaj czy dobrze przesunę, żeby było widoczne. Czy jest widać w ten sposób.
Na razie, no.
Jest wszystko ok.
Na razie okej.
Tu mamy. Chyba to wszystko. Co? A rower jednak jest.
No jeszcze nic.
Widzisz? Widzisz? Dobrze, że ty tu jesteś, chłopie.
No muszę pilnować.
<laughs> Pilnuj zdrapkę i mnie. Dobra, jedziemy dalej. Mamy arbuzik. Arbuzik, arbuzik nie ma.
No. Też nie widziałem.
A tak lubię arbuzy i nie ma. Jedziemy dalej, mamy rolki.
Roleczki.
Rolki są
To na pewno. Nie.
za wysoko, tak?
Mhm.
Dobrze, już obniżam. Teraz przesuwamy. Tu mamy rolki. I tu. I tu. Chyba widać, tak? Wszystkie rolki mamy.
Mhm. Tak.
Dobrze. Jedziemy na kolejne.
I co kolejne?
Podkowę.
Dobrze, widzicie? O.
Widać, widać.
No są fajne zdrapki, tylko takie długie do kadru tutaj, żeby ładnie złapać, żeby pokazać.
No trzeba je tak przesuwać.
Trzeba je przesuwać. Dobrze, że można je <laughs> przesuwać. Dobra, to chyba podkowa.
No ta krzyżówka jest jeszcze dłuższa.
Ta krzyżówka jeszcze dłuższa, ta zadychania.
Mhm.
Tu okularki chyba nie były.
Okularki. Nie, nie było. Nie było okularków.
Nie były. Dobrze. Serduszka
No, jakieś są.
są. Ok. Następny to jest korona. Tu nie mamy korony, tu mamy koronę. No i tylko jedną koronę mamy, tak?
Mhm. No niestety.
Dobrze, jedziemy dalej. Już się kończy.
No, krabik.
Krabik mamy.
O.
Czy nie dadzą mi tu linii, nie? Nie jest!
Dadzą, dadzą.
Jest! Matko! <laughs> Jezus, znowu mi ciepło. Wody.
Mhm.
Wody. Jest, czyli mam zwrocik na pewno. To już się cieszę. Teraz już tam obojętnie, tylko wydrapać, nie?
No, czekaj, jeszcze masz krabiki.
Tak, ja właśnie patrzę, bo już teraz, wiesz, emocje znowu. Już gorąco mi się zrobiło.
Mhm.
Tu mam krabik. Co to by było jakby główne, nie? No tutaj człowiek się cieszy zwrot. Ja nie mogę. Ale fajnie, że jest.
No więcej nie widać krabów.
Więcej nie widać. I jeszcze dwa. O właśnie, tutaj gdzieś tu widziałam.
Motylek. Motylki to chyba tylko na dole tu gdzieś były.
Czekaj, gdzie tu?
No są tutaj.
O tu właśnie. Tu jest motylek i tu, ale tak się cieszę. Czyli jest zwrocik.
Mhm.
Czekaj, motylków już więcej widzicie, że nie ma, tak?
Nie, więcej nie było.
No nie, bo tak przesuwam, żeby widzieli.
Mhm.
O, bo ona jest taka długa. I ostatni symbolik, którego szukamy, to jest diament. Diament tutaj już nic mi nie da. Marku, ja też tobie życzę, żebyś miał wygraną w tej krzyżówce.
No fajnie by było.
Też, żeby był zwrot. Diamencik chyba już nie mamy.
No nie.
Dobra, to co nam się kryje tu? No jak myślisz, Mario? Dyszka.
Pewnie zwrocik.
Jest dyszka.
Jest zwrocik.
<laughs> Hurra, jest, jest. Na szczęście. Mam. Teraz jeszcze ty, to by było odcinek na ten.
Na zerze.
No, że nie przegrane.
By się zwrócił.
Mhm. Super, mamy to, mamy to. Jest dycha.
Super.
<laughs> A to cieszy. O Jezu, jak to cieszy. <laughs>
Tak. A w mojej krzyżówce na razie nie miałem żadnego ułożonego słowa.
Ale trzymamy kciuki za Mario, żeby było coś.
Tak.
Zwrot.
I zostawiłem sobie tutaj gwiazdeczki.
Nie marzymy o dużo. Ale żeby mieć na kolejne zdrapingi, nie?
Tak.
Żeby się zwracało i kupowało z tego właśnie.
Fajnie by było. Z, C, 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 Z, Beza.
Tak zakrywasz troszeczkę bez głosa. Ja tu źle siedzę, tak? Przesunąć się mam.
Nie, jest dobrze.
Albo usiąść mi na kolana.
I w barszczu jest Z.
<laughs> Ojo. Nie, nie. Gdzie ja mam ten?
W sztumie jest Z.
Moje. A, chyba mam, schowałam, tak? Ja muszę znowu wody się napić. Ja pomijam. Ja zawsze kawę wygląda, to mi takie emocje mam, że mi się robi gorąco, aż takie.
No dlatego do drapingu zawsze musisz sobie wodę przygotować.
<laughs> Woda jest.
Szukamy jeszcze dalej Z. Czy tutaj gdzieś mamy?
Najzdrowsza jest woda.
W Jezu, w karze.
Żadne słodkie napoje, o nie.
Tutaj, tutaj. W dzienniku jest jeszcze Z.
Szukasz Z, tak?
No już właściwie skończyłem szukać, bo...
Nie, bo to ja tak patrzę też, jakbyś pominął, nie?
Szukałem Z, bo już tak.
Szukałem, dobra. Szukałem, skakałem, kakałem.
Tak.
Zakakałem, czekałem, skakałem.
Dobrze. Teraz szukamy C.
<laughs> Dobra, jedź.
Mamy mucha.
Jak ja sobie przypomnę jakieś rzeczy, to gadam.
Teraz mamy C.
Kabarety.
Teraz mamy tutaj w drugiej krzyżówce mamy barszczu.
Czyli szukasz co?
C.
Ty.
Hafciarka.
Bo patrzę, czy coś nie...
I chyba więcej nie ma. A w ostatniej mamy w Innocentym. I to chyba wszystko. Dobra, szukam. Kolejna literka to będzie literka G.
Mhm.
I mamy w słowie.
Łapeczki w góry dla Mariusza. Dla Mario.
Ale widzowie nie widzą, co ja drapię, nie?
No ja tylko chciałam pokazać panu też, żeby do góry paluszki.
No. Ale to nie musisz od razu przemieszczać statywu.
Łapeczki.
Dobra, teraz to szukamy G.
Ale ja się ten statyw ruszam.
Mamy w Bogu. W Olgierdzie.
Mhm.
Czy gdzieś jeszcze w pierwszej? Nie, w pierwszej więcej nie ma.
Nie.
Teraz drugą krzyżóweczkę.
Mhm.
Czy tu jest G? Tak, w kangurze.
A tam jest wygra, grzmot.
Tu jest w gadzie, tak, czyli G.
A mugata, ja gra. No tak, bo to jest taki tak. Czekaj, czy tam nie ma G?
No bo to było i poziome, i pionowe, dlatego to tak.
No ja wiem, no. Wiadomo, o co chodzi.
G. Dobra.
No.
Teraz następna literka to będzie literka F.
Mhm.
I ona jest...
Ojej, poczekaj, zapomniałam.
A, dobra, no teraz samą porę.
Aniołem? <laughs> Oj. <laughs> Dobra, jedź dalej.
F.
F, F, F.
No to dlatego tak mało literek miałem na razie. Pasujących.
Żeby to nie było, wiesz, przyczyna aniołka, że nie wygrasz, że za późno puknęłam.
No tak. Może tak być.
Nie, no nie.
I Falstaff.
Pfu. <laughs> Ciebie plu.
Cliff. Czy tu gdzieś jeszcze jakiś F się czai?
Tak, tu.
No ale to już jest ta niżej.
Aha. Okej.
W tej będę szukał teraz.
Mhm.
Haft. No to chyba wszystko.
Mhm.
Dobra. Teraz wracamy na górę i...
A ty nie masz żadnego słowa?
Nie.
O matko.
I szukamy T. Tu mamy w słowie elita, nektar, Oktawian, tak, kwit.
Mhm. O bonusie?
Nie, co ty.
Aha, nie. Mhm.
Bonus to tam słabo idzie tym razem.
Szukasz ty, tak?
Mhm.
Mhm.
Owszem.
No.
Teraz tutaj Falstaff, Sztum. O, dobra, jest pierwsze słowo.
No, no, jakieś musi być, nie?
Mhm. Coś czasem dadzą.
No tak. Mhm.
Tylko że będzie takie pewnie samotne.
<laughs> Oby nie. <laughs> Nie kracz.
T i teraz w ostatniej krzyżóweczce. Nie odwracaj się.
Tak go nie widać.
A, dobra, tutaj gdzieś.
Bydulko.
O, dobra. I mamy w słowie H.
No co, uśmiechasz się do mnie?
Grzmot, Sokrates, Infant, Nuta.
No.
No to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o literkę T.
A to było te.
Mhm.
Tak właśnie.
Dobra. Teraz kolejna literka to literka B.
B, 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 B.
Znaczy, o, jest słowo.
O, B jak barszcz. Beza.
Ale jest słowo Bóg. Coś tutaj jest beza, tak, beza, brona.
No. Mhm.
B. Czy tutaj w tej drugiej coś jest? Tak. Tu jest w barszczu.
Barszcz, mówiłam. Mhm. Bar.
Tak, jest bar. Czy coś jeszcze? Nie chyba. Tutaj mamy bikini, boa. I to chyba wszystko. Dobra, zostały trzy literki.
Oj.
I literka R.
Dajcie Mario wygrać.
I literka R.
Krzyżóweczko, daj.
Czy ona do czegoś nam się tu przyda? Brona.
Nektar.
Ale R chyba miało... Aha, bo to gra to w tym.
Skrzypek.
A musiało być wtedy tak.
No, a jakby A było, to tak, to już by coś tutaj więcej się poukładało.
By było fajnie. Mhm. No, to pewnie A nie będzie.
Mamy R.
Mogę zobaczyć, co tu jest?
Mamy nie, no.
<laughs> Trafię. Nie, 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 bój się.
Tu mamy R.
Nie psocę ci.
No widzisz, no tu A by załatwiło ładnych parę słów, nie?
No, właśnie patrzę, bo no. Mhm.
Także podejrzewam, że tego A może nie być.
Ty szukasz jaką? S?
R na razie.
A, H, R. Mhm.
No i w zasadzie prawie wszędzie. O, grzmot, czekaj, tutaj coś jest, jakieś słowo.
No, w każdym po jednym będzie, tak?
Tak, na razie tak.
No, tak będzie. Albo jedna, albo będzie miała, wiesz, a nie, tutaj nie ma, a nie, jest. Albo będzie, że będą tylko dwa słowa w jednej i to będzie wszystko.
Mhm.
Zobaczysz, że to tak jest.
Dobra.
To jest zdrapeczka z numerem 8.
O, i mamy Y. Czy do czegoś to się przyda?
<laughs>
Skrzypek.
No, tu nie widać.
No szans, powiedzmy, że szanse są już mizerne troszeczkę.
No.
Hymn.
No, nie ma chyba więcej już drugiej.
Nie. Tu mamy ryc.
Mhm.
Mamy drugie słowo.
Ryc i nie ma nic.
Innocenty i to chyba będzie wszystko.
Nie ma więcej, tak, dalej.
No i została nam ostatnia literka.
Jeszcze jedna. <laughs> Jaka?
I będzie to literka E.
Też fajna, tylko co będzie coś?
Fajna, tylko czy coś tutaj nam do czegoś się przyda?
Bezek nie już, Noe nie.
Tu mamy Emalia, Olgierd nie, L nie było.
Mhm.
E. Tutaj mamy Elita.
O, masz tutaj. Same. <laughs> Drugi wyraz jest.
Safe. No drugi wyraz tak, ale...
<laughs> Mówiłam, że będą dwa, nie?
No, no.
<laughs> I są, no, musi być.
I fragment przy Emilu, tak, bo tu to było też.
Mhm.
No tutaj Noe, ale nie było N.
Mhm. U góry, czekaj, patrzę, nie ma.
Nie, tam u góry już nie było.
Nie, nie, ja właśnie tylko tak patrzę, nie? Czy coś...
Tutaj, aha, bo tu było Z, ale i tak nie było N, także że niewiele to zmienia.
Mhm. No nie.
Tu już chyba nic więcej nie wymyślę. Dobra, i ostatnia.
Dziennik jeszcze masz E. Tu masz jeszcze E, ale to nic.
Tak, jest dziennik, jest tu krew.
Tu. Aha, bo to jeszcze tu nie drapał.
Nie, jenot jest Opole, ale tu
A ja myślałam, że tego już zapomniałem. <laughs> Bo nie ma L.
no nie ma, nie ma.
Nie ma L, L.
No, trochę zabrakło znowu, jak zwykle zresztą.
Kurczę, nie to wszystko?
Ile to było? No, mnożnik był razy 3, no to dlatego.
No, no. I tu.
A w bonusie też chcieli dać 3 dychy. Aha.
Tak.
No.
I niestety, co my tu mamy?
To znowu ja wygrałam. Meri odzyskała ekstra linię. Mogę iść kupić kolejne. Nie. Zbieram, zbieram z tych zdrapeczek na kolejne. Drapingi, czyli każda zdrapeczka idzie.
Dobra. No dobra, czyli tak naprawdę nasz dzisiejszy zdraping kończymy. Znowu osiągnęliśmy połowę.
Wygrano. Ekstra linię wygrałam 10 zeta. Widzicie tutaj, tu. 10 zł jest. Także na pomnożenie mamy, kochanie, nie martw się.
Dokładnie.
Coś jest.
Dokładnie.
Także nie jest źle, tak?
Mhm.
Nie przejmuj się tym. Także, kochani, to na tyle dzisiaj. Także zobaczymy się, pewnie usłyszymy niebawem.
Niebawem.
Będziemy nagrywać dalej. Oczywiście zakupimy zdrapeczki i będziemy nagrywać dla Was filmiki kolejne. Także dziękujemy za uwagę, <laughs> że byliście i oglądaliście.
Za oglądanie, komentarze, łapeczki.
Dziękujemy właśnie za komentarze. Tak, oczywiście, za komentarze, za łapeczki. Kto jeszcze nie dał subika, a ogląda, prosimy, dajcie ten subiczek nam.
Subskrybuj. Zapraszamy.
Bardzo nam zależy, bo chcielibyśmy już mieć to 200 subów. A jakby było 210, to będziemy mieli rozdanie na pewno. Także dobra, to wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia. Poślij mi kciuczki do góry. Na razie, pa, pa, hej!
Pa.